Cześć, witajcie, z tej strony Lukas, oto czwarty odcinek z naszej serii Gospodarz z Przypadku. Ze mną jest tutaj Zygzak Tomek.
Witam, witam.
Tomek będzie nam dzisiaj tutaj pomagał w akcji ziemniaki. Tomek, zasiadaj w John Deere'a i lecimy na pole 42, jedź za mną.
Dobra, dobra.
Odpalamy Maseja, biegi, wbijamy i ogień.
Dawaj.
O, moje pole to przejedziemy tu po polu. Tak jak mówiłem, rozkopałem poza odcinkiem ziemniaczki. Oj, chyba zaczepiło. Dobra, wjeżdżamy w środeczek, rozkładamy. Dobra, zerknijmy, czy wszystko podczy.
Tak, no w sumie. Mi się to przeszkadzać.
Wjedź tu najwyżej w środek, ja przejadę ten przejazd i możesz w środek wjechać. Dobra, załączamy. Jedynka i ogień. Dobra, tak jak obiecałem, ziemniaczki kopiemy. I tak jak mówiłem, wymieniliśmy kombajn. Potem zobaczycie, jaki na tego klasę, jak chcieliście. Wziąłem tutaj do teamu, aby nam pomagał w nagrywkach Tomka.
Oporem.
Opór musi być, chłopie, dłuższego tutaj 2200 obrotów.
Nie słychać nawet. Słyszę.
Dobra, po sąsiada polu nawrócimy fajnie. Czekajcie chwilę.
Ja majster, idę jak na Annę.
Dobra, wjeżdżamy. Chłopie, uważaj, aby ci ten nie wciągło cię.
Dawaj, jedziemy.
Dobra, włączamy.
Spokojnie, to jak na Annę, nie?
Jedynka, nie luz, tylko jedynka, pompa w dół i ogień. Jeśli będziecie chcieli, tutaj Tomka oczywiście wystąpi pewnie też w paru innych odcineczkach, bo robota jest dla niego.
Albo nie.
Zapłacimy ładnie, najwyżej gospel zrobimy mu i będzie taki, aby mu przelewać potem pieniążki.
No.
Oj, chyba John Deere'a musi przestawić do boku ciutkę. Jak rurą wyhaczę, <laughs> to szybę wyrwie.
Ile to masz na przyczepie? To podjedź, wysyp najwyżej, tu mam 2 tony.
11 ton.
Dobra, jedź, jedź, dobra. Czy umiesz cofać? Dobra, jedź tam, gdzieś ustaw się. O, może bym włączył. Wałek się wyłączył. Wałek wyrwało.
Będzie git chyba mi się wydaje.
<laughs> Dobra, dwójkę załączymy, zobaczymy, czy pójdzie. A musi iść to masę i to tak tyle mocy ma to.
A nie, o, stanę przeciwko chwastom.
Jeśli chcesz, Tomek, to możemy misję wziąć jakąś i sobie misyjkę porobisz.
Nie no spoko, na razie nie trzeba.
A wyrobimy Uważaj, chłop, bo cię zje.
O, sarna!
<laughs>
Nie wiem.
O, 3 tony już mamy na pace, fajnie. Ziemniaczki od razu będziemy sprzedawać.
Oporowo.
No, musi oporowo iść tutaj. Na kierownika damy. I hamowanie, zatrzymanie, git, wszystko jest. No, a i przyczepę poza odcinkiem kupiłem.
Dobra,
Rejsza. I czy jak to tam się czyta, aby John Deere miał co robić.
piękna. Żeby się nie nudził.
No, gdzie on z taką 8 ton tylko będzie jeździł, a tamto ma 16.
No nieźle. No to ja.
No tu orka będzie teraz oporowa. Weźmiemy drugi pług najwyżej, jak będzie chciał Tomek, to na 2 poramy. John Deere sobie weźmie do orki.
O, a jak? To też pewnie w następnym odcinku.
Albo nowy traktor weźmiemy na test jakiś.
Już pooglądam vloga.
To idź, zobacz, co tam opłaca się taki.
Ja to pójdę do domu na nasz...
To idź, tylko ten, abyś do tego do...
Opa, tak.
Jak to do rowu nie wpadł. Bo utopisz się w rowie i co będzie? No, no dobra, lecimy. Jedź.
Umrz, dawaj bierzemy tego John Deere'a 9RX.
O chłopie, już po nazwie słyszę, że to...
To będzie dobry ciągnik na testy.
Ile to ma? Z 600 koni?
600 koni. No.
Szukaj coś takiego małego. Tam nie wiem.
No ilu koni?
Maksymalnie to 200. Aby taki był traktorek pod turę jakiś mniejszy, tam w małych ciągnikach, zobacz co tam mają ciekawego.
No to Arion, może klas.
O.
Gorąca propozycja według mnie.
Ja dumałem na przykład nad Johnem 6M.
Bo jeszcze tego Johna 6 już można wziąć.
Weź i zobacz w największej konfiguracji ile koni ma.
John Deere największy ma 140, a Claas 205.
O, to git.
No to ja bym brał Claasa wtedy na testy, czy coś.
A nasi koledzy z YouTube'a Claasa wzięli, to gdzie weźmiemy?
160 koni.
To samo bierzemy. <laughs>
Nie wiem, ja nie oglądam YouTube.
Nie.
Rzadko się oglądam.
Albo do John Deere'a tura, ale John Deere nie.
Do Maxuma wziąć.
Firma John Deere'a sprawdzona jest to.
Do Maxuma może. Do Maxuma można też.
No sam zobaczymy zaraz. Albo coś wziąć takiego, aby co nie było. O, Fendt 300 Vario, a ciekawie wygląda. Albo Valtra G. Zobaczmy, co tu Valtra G ma. O, Valtra G też ma tu konfigurację.
Może też nad Maxumem się zastanawiać.
No się zobaczymy. Najwyżej zrobimy odcinek z testowania. O, będzie trzeba sypać zaraz.
Jak tego Maxuma wziąć na szerokich latach, to spoko wygląda. Te błotniki normalne to są brzydkie, a to na szerokich latach są super.
O, no nie. O, ale przystał.
Według mnie.
O te 9 ton obciążenia masy i czuję.
Mhm. O.
Trójeczkę zarzućmy, zobaczmy czy idzie. Chłopie, idzie, zakres B damy. Nie, już zakres B tego dusi.
Albo najmniejszy ze średnich to MF6700S można też brać.
Zobaczmy. A ciekawie wygląda.
Ma najwięcej 200 koni równo.
A co tu mamy w... O, w używanych mamy MF-a 175 koni. Właśnie tego co mówisz.
Nie, to nie ten. To ten mniejszy, 6 tysięcy.
Nie ten?
Ale takie głupie też. Ma też 200 koni.
Dobra, podjeżdżaj.
Ale ja bym brał i tak Maxuma w sumie. Bardziej podoba się.
Dobra, jak to teraz to działa? Tutaj, o.
Może tylko burty nie pognij.
<laughs> O dwóch Tomków.
Wyżej, bo...
A wyżej, wyżej nie da rady.
Dobra, koguta urwie.
A koguty składane.
Koguta urwie, dobra.
Jeden biegnie, ty nie zapomniałeś wziąć kogoś na po drodze?
Nie.
O. Przygniótł mnie tu. Co, już pełna przyczepa?
O?
To już procent na tym filmie. 21 ton mamy.
Uuu.
Sypało, nie powiem.
Dobra. A słychać jak chodzi ten John Deere.
A John Deere się dusi.
Czuć się, ale ładnie z góreczką usypało tą pierwszą naczepę.
O, tak, John Deere słychać, że się dusi.
Jak chcesz, to możesz jechać na skup sprzedać już to. Tylko zerknę. Patrzysz? Bo ja tu też patrzę właśnie.
Gold Valley.
Ty wiem, że gdzieś tu blisko chyba. Ta?
Gold Crest Valley jak na razie.
Czekaj, bo mi się... Poszedł do odcinkiem, było gdzie indziej.
O, to kurde, to jest daleko trochę. Daleko to.
Ten na co patrzy? Bar fast food. A bar fast food tu gdzie jest?
Tam spada jeszcze cena.
To dawaj do baru, właśnie tu obok jest koło nas. Przed gospą to tam.
Dobra.
Bo jak chcesz, to możesz jechać taki kawał tam.
No ja mogę, bo i tak się mam coś.
A, no to jedź tam, nie masz co do roboty to.
To nie, to jest na pociągu. Nie, to jadę tam najbliżej.
A, no to jak na pociągu to nie. Bawić się tylko. Tylko wejdź i wyjdź, bo to jeden biega po polu, ugniata mi tylko.
Podaję.
O, poszedł.
Ale...
Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa.
Boż.
Będzie lipa, jak będzie trzeba drugi raz nagrać.
Nic nie widziałeś.
<laughs> No właśnie, że nie widziałem, bo ja patrzyłem na te maszyny.
Dobrze. Widzowie, nie krzyczcie, błagam.
<laughs> Widzowie też nie widzieli. <laughs> Bo na te maszyny wszyscy patrzyli.
To dobrze.
Ale pewnie, no, na mostku wyrąbał.
O, a jak?
Ej, nie wiem czasem jak ja jechałem, czy o mostek nie zahaczyłem. O, jak poszedł tam. Czy na pole jak wjeżdżałem, czy o mostek ten nie zaczepiłem. Tak mi się wydaje, że zahaczyło tył przy tej kombajnu tył.
Muszę zaczepić.
O, z przyczepy na pewno sadzeniaka zostawiłem, bo fajne by były akcje sadzić. Tylko jakaś sadzarka musiała być fajna.
No, a jak?
O, sarna wyskoczyła przed maskę. Gdzie po moich ziemniakach? Chłopie, w ziemniaki wpada, to jej nie widać. A widać, że w tym roku ziemniaki wysokie. Ale nie poprawili, dalej po 3-4 rządki bierze kombajn. <laughs> Oporowo. Płacisz za dwurzędówkę, bierze ci trzy rzędy, no. Biznes.
Wysypać.
A co, nie masz tam? Ikonki żadnej?
Podjechałem gdzie trzeba.
Weź sobie zaznacz ten punkt i tyle.
Ten podjechałem tu.
Aha. To czekaj, może ja muszę. Weź wyjdź na chwilę. To zobaczymy.
Weź kierownika czy coś?
No ty masz kierownika, zaraz zobaczymy jeszcze. No masz kierownika.
Tu mi pokazywało, że mam tu podjechać właśnie.
A, bo ty nie na tą stronę miałeś wysyp.
Tutaj też nie.
Wysyp miałeś nie na tą stronę, ale dobra. <laughs>
Dobra.
Widzowie wybaczą.
Mamy radę.
<laughs>
Oby.
Jeśli ktoś obejrzy to do tej minuty to wybaczą. <laughs> Dobra, lecimy. Teraz trzeba polecić z tym sezonem, to orka tu będzie też. Ja wiem, że pole jeszcze jedno kupię i się złączy.
Owo.
Choć pole by można było już kupić na następny odcinek. Trzeba lecieć w hektary, a potem sprzęt. <laughs>
No, zmieniam ten kierunek wysypu i dalej nie mogę wysypać.
A zderki czy z tyłu przyczepa mają węże podłączone, weź zaczep węże i je odłącz, jak tam. Może coś się zbugowało.
Dalej nie mogę.
No aha, to nie wiem. No czekaj, ja to wysypię. No lipa trochę. A węża masz tam? Może siebie musisz samemu podczepić jako.
A, bo na tej przyczepie nie miałem, dobra.
No, <laughs> no to nieźle. No, 2000 wpadło.
O Boże, jakaś BMK mnie walnęła.
O panie. Szkoda John Deere'a. Szkoda Johna i nowej przyczepy.
Ja udusił tam w tej BMC. Z urazy widzowie.
Tomek, zakładaj kanał i razem ponagrywa się coś.
Ja wiem.
No sarna. Tył wypina, głowę obraca.
Zobaczymy, może jak będzie mi się chciało montować, to może.
Montowanie to najkrótszy etap. <laughs> Wrzucasz całe nagranie, wyrenderowujesz i tyle. Jedynie głośność ustawiam, aby wyżej było.
Ty nie będziesz montował.
Co mówisz? Rzepak dojrzewa, jak włączę te masy światła. O, 60%, fajnie wybiło 6 ton.
Ja ta kopaczka ma to on.
A to ona, nie wiem, chyba 9 ton ma. Nie, 9 ton było wtedy, to jeszcze nie była pełna. 17,6 tony. A ile litrów to sam musisz zobaczyć. Ty uważaj, byś nie spadł, bo odszkodowania ja nie będę płacił. O ile saren się pasie przy ziemniakach. Możesz odczepić tą przyczepę tylnią i stanąć tam na poprzeczniaku to. Nie, ta przyczepa środkowa zostaw tam tą tylnią. Ale odczepił, już widziałem jak dysze, zamiast przytrzymać to rzucił tym dyszlem. Jak ucieka sarna. Oż, kurz poszedł.
Dobrze, chyba się nawróci. Dawaj w locie sypiemy, a nie.
A w locie nie da rady. O, rurę. A jeszcze czekaj, cofać muszę. Wjadę w rządek i już rurę otworzę. Opa. O, gdzie po... Ja, już po nowych oponach w Maseju.
To.
Co tu się nie chce? A musi bardziej zajechać. O. O, sypie, dobra. O, nie sypie. Weź podjedź do przodu i cofnij.
Nie do końca.
Tylko ze sprzęgłem delikatnie, bo to moc jest. Aż wypadł z kabiny jak cofał. To może chcesz pokopać teraz ty?
Ty pokopać teraz.
No.
Tak.
O, tu katuje. A najlepsze wiesz co jest, to to, że włączasz sobie luz fajnie. I można do odciny go tam katować. 2200 obrotów, chłopie. A dwa. Czyżby na ziemi ziemniaki wysypało? Czy mi się wydawało? Nie. A my sobie idziemy w tym czasie. Pokażę wam kombajnik, jaki kupiliśmy. Tu przejdziemy szybko przez rów. Wody nie po... O, woda jest.
Wraca.
Co mówisz? O, kury, fajnie. Już jajka się robią. O, stoi. Piękny klasiczek. Claas Maxi Dominator 108 SL. Ciutkę mniejszy od Deutsche, ale takiego chcieliście, taki jest. W sumie nie ma co tu pokazywać. Już wszystko widzieliście. Co rzepak rośnie. Godzina leci i tyle. Życie pomału płynie. Dobra. Tym akcentem byśmy pomału kończyli. Co zostaw lajka, udostępnij. Oczywiście zapraszam na Discorda. To co, do następnego odcinka. Do usłyszenia. Siemano, cześć.